Słuchajcie, jest akcja covidowców tak zwanych. Cała obstawa jest. Widzicie? Jedna osoba, taka akcja jest. Jak jakie oszustwo. Oszustwo. Jeszcze robią wymazy. Ja statystyka im y, wrośnie. O, covidowiec jeden. Następny. Jakie oszustwo. Gmina Niedźwiedź. Proszę, na cały świat. Widzicie, jedna osoba z, słabo jej się stało w kościele i zrobili jej wymaz. Jakie oszustwo to jest! To cała akcja, normalnie. Cyrk! A po jesteście wszyscy. Pani! Co wy kurwa robicie? Żadnego kowida nie ma! Oszustwo! I zamaskowana jeszcze, ja p***. Pojebani jesteście ludzie!